Lala A S M R. Dzień dobry. Czy mogę pomóc? Była umówiona wizyta, a na jakie nazwisko? Rzeczywiście mam tutaj w systemie i to jest taka kontrolna wizyta, tak? Okej. Jeszcze poproszę dla potwierdzenia twoje imię. Zadam ci teraz jeszcze kilka pytań. Okej. Okay. Data urodzenia. Numer PESEL. Adres zamieszkania. Okay. Numer kontaktowy aktualny jest. Okej, zmienił się. Mogę prosić. Okej. Okay. Czy jest to pierwszy raz tutaj u nas w przychodni? Okej. Okay. Czy od ostatniej wizyty pojawiły się jakieś problemy, jakieś dolegliwości, czy wszystko w porządku jest? Okej. Dobra. Nosisz okulary, soczewki na co dzień? Czy w chorobie są jakieś... Yy, czy w, czy w rodzinie są jakieś choroby? Jakieś takie dziedziczne? Okej. Masz jakieś alergie na przykład na lateks? Okej, jasne. Czy w ostatnim czasie przebyłeś jakąś chorobę, bądź przebywałeś, przebywałeś w szpitalu? Okej, więc jeżeli chodzi o pytania, to już yy, wszystko. Także już bez zbędnego przedłużania przejdziemy do badania. I na początku chciałabym Cię troszeczkę osłuchać, ok? Także proszę podmień e, koszulkę, ok? I teraz jak będę mówić, to proszę weź głęboki wdech i wydech, ok? Będziemy razem to robić, dobra? Ok, Także proszę teraz głęboki wdech. Ok, i wydech. No dobrze. Jeszcze raz teraz głęboki wdech. I wydech. Ok. Jeszcze raz wdech. I wydech. Ok, teraz tutaj zobaczymy plecki. Jeszcze głęboki wdech. I wydech. Ok, i druga strona. Głęboki wdech. I wydech. Dobrze, tutaj jak najbardziej wszystko jest w porządku. Teraz chciałabym sprawdzić twoje ciśnienie krwi, ok? Także, że widzę, że masz tutaj krótką koszulkę, więc dobrze. Proszę tutaj włóż. Dobrze. I teraz pewnie już miałeś sprawdzane dzisiaj, będzie ci tutaj się zaciskać na ręce, ok? Sprawdzimy sobie właśnie, jakie masz ciśnienie. Ok, i czekamy teraz chwilę. Ok, widzę, że mam ciśnienie sto dwadzieścia na osiemdziesiąt, czyli idealny, książkowy. Także bardzo dobrze. Dobra, już takie podstawowe parametry mamy za sobą, także teraz myślę, że e, sprawdzimy sobie smak, rozpoznawanie smaków, ok?
Także proszę tutaj otwórz buzię i dam ci kropelkę na język. Powiedz mi, co ci to przypomina? Malina, tak, bardzo dobrze. Z kolejnym. Otwórz buzię i... Tak, to była czekolada, zgadza się. I jeszcze ostatni. Zgadza się, to była brzoskwinia. Dobrze. Teraz zajmiemy się może twoimi oczami. Dobrze, także na początku latarkę wezmę. Skup się na latarce. Podążaj wzrokiem. Mm. Okej, dobrze, tak. Mm. Teraz się patrz tutaj na mój nos, nie patrz na latarkę. Ja będę tylko sprawdzać, jak twoje źrenice reagują na takie mocne światło, dobra? Okej. Dobra. Dobrze. Teraz nałożę sobie tak e, rękawiczki. Chciałabym podotykać tutaj twoją okolicę wokół oczu, ok? Dobra. Czujesz jakiś dyskomfort? E, ok, jeżeli tak, to proszę mów. Dobra. Powiedz mi teraz, skup się na nosie, kiedy palce wyjdą za twoje pole widzenia, dobra? Dobra. A teraz kiedy się pojawią w twoim polu widzenia, dobra? Okej. Super.
Skup się teraz na nosie i powiedz, ile palców pokazuję. Dobra. Tak, bardzo dobrze. I ostatni raz. Dobrze. Ok, teraz znowu patrz się tutaj na mój nos, skup się na nosie i powiedz, które palce się poruszyły. Dobrze. Tak. Świetnie. E, teraz kolejny test też z latarką. Skup się teraz na palcu i podążaj za palcem. I nie daj się rozproszyć latarce, dobra? Tak. Tak, okej. Dobra. Super. Teraz spójrz tutaj. Teraz tu. Dobrze, powiedz mi, które palce są bliżej. Teraz. Okej, a teraz? Dobrze. I teraz tak, mam tutaj linijkę i powiedz mi, który punkt jest bliżej, ok? Punkt A czy punkt B? Punkt A czy punkt B? Dobrze, teraz punkt A czy punkt B? Punkt A czy punkt B? Dobra. I ostatni raz. Punkt A czy B? A czy punkt B? Dobrze, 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 bardzo dobrze. Teraz tak, wezmę sobie tablicę i sprawdzimy, jak tam ci idzie czytanie z tablicy, jak tam z twoim wzrokiem, bo jeżeli chodzi o oczy, to wszystko w porządku. Dobra, mam tutaj taką tablicę. Zamknij proszę te oko. Będę ci pokazywać i proszę mów mi, co widzisz, ok? Tutaj. Dobra, tutaj. Dobrze, teraz tutaj. Tu. Mhm. Tutaj przeczytasz. Okej, a jak z tym rządkiem widzisz tutaj? Czy niekoniecznie? A tutaj z dolnych, które jesteś w stanie przeczytać?
Dobra. Otwórz oczko te i zamknij te. I teraz z tej strony tak. Dobrze. Tutaj. Tu. Tutaj. Okej. Tutaj. Te dwie. Tak. Tutaj jesteś w stanie przeczytać ten rządek. Okej, a tutaj z tych, które jesteś najdalej w stanie przeczytać. Okej, to proszę przeczytaj. Tak. Super. Wszystko się zgadza. Sprawdzimy jeszcze e, czytanie z bliska, dobra? Dobrze, także że tutaj od dołu zaczynamy. Okej, teraz tutaj. Tutaj te dwa słowa. Okej, tutaj przeczytaj u góry, te, te tutaj. Dobra. Tutaj jesteś w stanie przeczytać. Okej. A czy widzisz ten najwyższy rządek? Okej, czyli tutaj najwyżej widzisz, tak, zero siedemdziesiąt pięć. Dobrze. Okej, i jeszcze mam jeden test taki na tablicy. Właśnie sprawdzimy, czy rozpoznajesz kolory, czy nie masz z jakiegoś może daltonizmu, jakichś problemów właśnie z tego typu rzeczami, ok? Także tu powiedz, jaką widzisz liczbę? szesnaście, zgadza się tu. Cyferka siedem, tak. Tu. dwanaście, mm, tu. osiem, ok, a tu. Cyferka, jaką widzisz? dziewięć, ok, i jeszcze tu. trzynaście. Świetnie. Bardzo, bardzo dobrze. Ok, teraz jeszcze tylko takie ogólne rozpoznawanie kolorów. Powiedz mi tutaj, jaki kolorek widzisz. Dobra. Oj, no trochę na odwrót, ale nieważne, liczy się, jaki kolor widzisz. Dobrze, ta tabliczka, jaki ma kolor? Tak. Teraz. Dobrze, dobrze. Tak. To jest taki Żółtawy, tak. I tutaj. Tak. Dobrze. I jeszcze tylko jeden test. Tutaj jaki widzisz kolor? Dobrze, tu. Tak, tu. Tu, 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 tu. A teraz tu, tu, tu. I tu. Niebieski, super, super. Wszystko jest tutaj w porządku z twoim wzrokiem, zarówno jak i oczami. Także myślę, że teraz przejdziemy do uszu, dobra? Także mam tutaj mój otoskop. Okay. I zajrzymy tutaj do ucha. Będę też okazji dotykać i powiedz mi proszę, jak będziesz czuła, będziesz czuła jakiś dyskomfort, ok? Okej, ucho tutaj wygląda na naprawdę czyste, także. Okej, zobaczmy teraz tutaj do drugiego. Jak tutaj wygląda sprawa? Okej. A słyszysz mnie dobrze, jak teraz mówię tutaj do ciebie? Tak. Okej. Dobrze. Powiedz mi, czy słyszysz? Teraz z drugiej strony. Dobra. Ile razy usłyszysz pstryknięcie? Teraz mi powiedz. Trzy razy, dobrze. I z drugiej strony. Tak, dobrze. I jeszcze raz. Jeden, dobrze. I z drugiej strony. Trzy. Super. Bardzo dobrze. I mam teraz taki kamerton i powiedz mi, czy słyszysz. Okej. Dobra. Wezmę teraz taki o troszkę innej częstotliwości, dobrze? Taki większy. Słyszysz? Dobrze. Powiedz mi, kiedy przestaniesz słyszeć, dobra? Okej.
Że to mamy już e, za sobą. Teraz będę ci e, szeptać do ucha jakieś cyfry bądź liczby i proszę powtarzaj za mną, ok? sześć, osiem, dziewiętnaście, trzysta pięćdziesiąt osiem. Druga strona. dwa, czterdzieści cztery, sto dwanaście, trzy. Jeszcze raz. osiemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, dziewięć, trzydzieści jeden, okej, trzydzieści, pięćdziesiąt pięć. Super. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Także póki co widzę, że nie masz z niczym problemów, także bardzo mnie to cieszy. E, teraz wezmę jeszcze. Może już zdejmę tę rękawiczkę. I mam tutaj tak, takie kule z wodą. I chciałabym, żebyś mi powiedział, powiedziała, z której strony je usłyszysz, okej? Z prawej czy z lewej, dobra? Mhm. Tak, teraz z obu. Tak. Powiedz mi, kiedy przestaniesz słyszeć. Okej, a kiedy zaczniesz? Okej, i jeszcze raz, kiedy przestaniesz słyszeć. Jeszcze raz. Dobra. Świetnie. Teraz chciałabym zajrzeć do twojego gardła, także powiedz A. Mm. Szeroko otwórz buzię jeszcze raz. A. Mm. Okej. Okay. Gardło jak najbardziej wygląda w porządku. E, teraz chciałabym zajrzeć jeszcze do twojego nosa. Mm, dobra. Mm, druga dziurka, okej. Super. Że nos też wygląda w porządku. Dobrze, teraz sprawdzimy rozpoznawanie zapachów. Także ci przyłożę Do nosa i proszę powąchaj. Zastanów się i powiedz mi, co ci to przypomina. Tak, była to pomarańcza, dobrze. Czas teraz na kolejny. Tak, wanilia, dobrze. I jeszcze ostatni. Tak, to była jagoda. Super. Okej. Teraz mam taki pędzelek bądź takie coś ostrego. Chciałabym, żebyś mi powiedział, czy czujesz właśnie pędzelek, czyli coś delikatnego, czy właśnie ostrego. Okej, także proszę zamknij oczy. Tak. Dobrze. Okej, ostatni raz. Dobrze. Proszę teraz y, unieść brwi. Teraz zrób dzióbek. Okej, teraz wypnij język. Aha. Dobrze. Teraz zamknij jedno oko. Dobrze, zamknij prawe. Lewe. Okej. Zamknij oczy i nie pozwól mi otworzyć, otworzyć, otworzyć. Nie pozwól mi zamknąć. Otwórz oczy takie, nie pozwól mi zamknąć. Dobrze. Unieś prawą rękę. No tak, tak jak się na lekcji zgłasza. Raz lewą wyciągnij przed siebie. Tak. Dobrze. Pokaż mi dwa palce. Kciuk w górę. Dobrze. Teraz mam tu taki młoteczek i będę stukać tutaj w twoją rękę. Powiedz mi, czy czujesz. Okej. Dobrze. Jeszcze raz. Super. Tak, e, zgadza się. Dobrze. Teraz skup się na tym młotku i podążaj za nim wzrokiem.
Tak. Okej, dobrze. Tak, e, no dobrze. Jeżeli chodzi o dzisiejsze badanie, to jest to już wszystko. Wszystko jest z tobą w porządku, także kolejna wizyta za rok. Do widzenia.